Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie na kolejnych pogaduchach u Ropuchy. Dlaczego Ropucha będzie tam? Stało? Na, u Margi Eski Was witam, Marga Eska to ja na kanale sześćdziesiąt dwa plus, dlatego że ja mam sześćdziesiąt dwa plus lat. W zamian nie mam botoksów, hialuronów i innych dziwadeł powstrzykiwanych czy powszywanych w twarz, moi drodzy. Z czym do Was dzisiaj przychodzę? Ano z pewnymi innowacjami, jeżeli chodzi o moją pielęgnację i dwoma super genialnymi, kochani, um, concealer. Już nie mogę na szybko sobie przypomnieć, czy concealer to się korektor nazywa. A zatem, moi drodzy, kupiłam sobie korektor, kup, nie, kupując krem do, do oczu, pod oczy, o, u doktora Pierrico, znalazłam dwa concealery. Obydwa są genialne. Jeden jest, jakby to rzec, czekajcie, Lumene Expert, czyli, czyli co robi? W momencie, muszę szybciutko. Aha, pielęgnuje skórę pod oczami, rozświetla i usuwa siniaki. Drugi zaś, co robi? Co robi? Aha, a ten jest przeciwko siniak, siniakom pod oczami. I powiem Wam, że jeden jest dobry i drugi jest tak samo dobry. Można spokojnie sobie wziąć jeden, można spokojnie sobie, sobie wziąć drugi. To nie jest na zasadzie jakiegoś kremu, znaczy takiego właśnie concealera, że, że ma ten więcej tego koloru jak, jak kremu. On po prostu, ten jeden to jest samo złotko, ale pięknie się układa. Ten drugi jest troszeczkę więcej, ale właśnie nie ma tej suchości. One się pięknie porozkładały pod jeden i drugi i tam sobie leżą cały Boży dzień i czekają, kochani, żeby je wieczorem po prostu zmyć. Em, mówiłam o, o pielęgnacji, o kremie pod oczy. Tak, em, tak się rozglądałam za jakimś tam nowym kremem pod oczy i patrzę, yy, zresztą oni mi przysłali ofertę, że natychmiastowy efekt. To nie jest takie, jak miałam z M A S A, że to było takie wręcz gumowe i jak kładłaś pod oko, to czułaś, że coś tam ci robi. On jest, ten kremik jest po prostu rzadziutki i taki bardzo, bardzo, bardzo pielęgnujący. I Oj. On po prostu jak się go y, kładzie pod oko, to, to on tak jakby, no, wo, wodę miał, nie? Tak, tak, nie ma zapachu, ja bez zapachu, ten po prostu jest wypielęgnowane, gładziutkie pod tym okiem i ja go, ja go biorę, tego kremika, kochani, y, tylko przed makijażem. Tylko przed makijażem, to na wieczór mam jeszcze z ten Asan, mam też z L'Oreala, także spokojnie, on jest tylko przed makijażem i naprawdę on mi utrzymuje cały Boży dzień ten concealer pod oczami. Jak już byłam u tego doktora Pierrico, skończyło mi się z moja, mój balm z Clinique, którym właśnie sobie twarz czyszczę, nie wiem, pudełko zachowałam, patrzcie, zachowałam. I jak sobie zamawiałam, to było przy końcu, to mówię, ach, ten doktor Pierrico też ma, kochani, taki balm. No i przyszedł, był kilka dni temu. No jest niby bez zapachu, na twarzy czuje się go troszeczkę jakby, jakby z mentolem było, ale kochani, to nie jest to. To nie jest to. On owszem wyczyszcza, ja już sobie zamówiłam ten i nowy stoi, kochani, już w łazience, bo no ten raz na dokończę, nie? Ale po prostu no, no, <laughs> ten czyści niezawodnie, nawet jak czyszczę tą moją maszyną na cztery dni y, sobie ten twarz, to, to y, po nim nie ma nic, a po, po tym Rico by, była troszeczkę ta szmatka jakby brudna, no powiedzmy. Także tak to wyglądało. A jeżeli chodzi dalej o, o, o oczy, no niestety myślałam, że zachowałam to pudełko, ale nie zachowałam, <laughs> wywaliłam. Ten, który miałam pod oczy, tutaj Wam pokażę, niestety nie ma go już. Nie ma go już od kilku ładnych tygodni. Żałuję, że nie zamówiłam dwóch i musiałam poszukać czegoś innego. I znalazłam, kochani, taki z hialuronem i z witaminą C. To są te padziki pod oczy. I one są tak skonstruowane, moi drodzy, że, że Wam pokazuję, żeby je brać na powiekę ruchomą i pod oko. Ja jednak, moi drodzy, przecinam to na pół i jeszcze rozdzielam, bo tego jest kilka warstw, i dokładam sobie, kochani, moja pielęgnacja wygląda tak, jak wyglądała, że y, y, oczywiście twarz oczyszczona, krem pod oczy, serum na twarz i kładę zawsze, zawsze przed makijażem tylko, zawsze, yy, każdy, żaden inny, tylko przed makijażem. I kładę sobie, kochani, przez ten czas, jak tam robię brwi na przykład, bo brwi robię jako pierwsze, one sobie leżą do momentu, kiedy nie zaczynają przesłucha-, prze, przesłuch-, Przeschać? Schnąć. Bo wiadomo, że jak schną, to wyciągają wtedy, nie kładą, to wyciągają tą, tą wilgoć, którą same włożyły. Nie? To wtedy je sobie zdejmuję, zakładam sobie jeszcze raz tego kremu, który jest naprawdę prze-, prześwietny i, kochani, jadę dalej z makijażem. No to było na temat oczu wszystko i ten balm, ale że ostatnio tak sobie pomyślałam, że bo ja te, że L'Oreal uwielbiam, sami wiecie, że ten, e, produkty od tego doktora Rico też są super. Tu jest na przykład kolagen, bardzo fajna rzecz, e, go sobie używam. Też jest to, to jest, to jest tak, że z Nivea produkty też biorę, e, nie ten, ale mówię, kurczę, jest korona, znowu się wraca, znowu jakieś cuda. Poszukam jakiejś niemieckiej firmy, która produkuje, kochani, e, właśnie pielęgnację dla takich jak ja. Znalazłam. Firma nazywa się Beauty Matters, kochani, i y, można sobie na, na stronie tej firmy zamówić, po prostu wypełnia się, wypełnia się to i, i oni mówią wtedy, jakie kremy są dla ciebie, na twój wiek, jaka twoja skóra i tak dalej. Tak więc e, przyszły mi te kremy. Ten to jest ym, dwadzieścia cztery godziny y, krem nawilżający dla skóry normalnej. Kosmetyki to jest bardzo ważne dla mnie, są bezzapachowe. Ja już go tutaj na niemieckim y, kanale otwierałam. Jest w dotyku po prostu genialny. Jest lekki, lekki taki, wiecie, taki, tak jak chmurka, o. <laughs> Nie, nie ten. I przy Was otworzę, bo przy na niemieckim kanale otworzyłam ten. I jest drugi y, Hyaluron Lift, y, liftingujący dla suchej y, cery, dla cery y, dojrzałej. I on jest, y, pielęgnuje i uspokaja tą twarz. I tak sobie pomyślałam, że jak on pielęgnuje i uspokaja tę twarz, to ja, moi drodzy, sobie go będę brała na noc. Teraz przy Was go otwieram. Nie, nie cierpię, jak są te, wiecie, to te folie. Ja wiem, ja rozumiem, że czasami może powylatywać albo coś, ale to jest takie... I te, te plastiki. No i kochani, go sobie wydłubałam, nie? I sobie go tu teraz otwieram przy Was i z Wami. Plastik jest zaklepany.
Ja nigdy nie wiem, co z tym sreberkiem zrobić. Zamykać je, nie zamykać go. No i to jest ten intensywny. I on jest też taki bardzo, teraz go pierwszy raz mam na, na dłoni. Taki bardzo, bardzo taki, no nawilża. Bardzo ładnie, super. Nie pachnie i o to chodzi. Do tego wszystkiego, kochani, dołożyli mi bostery. Ten jest anti-Faltenbosta, ten jest intensywny lifting Bosta, Bosta, czyli od razu, nie? Ten jest e, e, Augen, oczy, oczy lifting Bosta, ten zmniejsza pory i ten daje, kochani, glow skórze. Ten Antifalten. One wszystkie są genialnie, kochani, rozwiązane z dozowaniem, bo tam jest napisane góra trzy kropelki. Po, po jednej kropelce na jedną stronę twarzy są, bar, są bardzo, jak to się mówi, ergiebig, no, no wiecie, nie? I jak otwieram, to taki dzyndzelek wyskakuje. I tu, moi drodzy, wciskamy. Oj, i teraz luiło mi się, no bo z góry, bo nie widziałam. Dużo kropli, nie? O. O, to jest antyfalten. Będę miała zaraz dłonie, kochani, jak niemowlę. Ła. O. No, wiecie co? Nie, nie, naprawdę, nie wiem, no, nie widać w kamerze, ale ludzie normalnie jakby pokryte, jakbym była u jednej z pań pod pięćdziesiąt, pod sześćdziesiątkę na kanale, że wszystko jest za mgłą. A może ona to tak stosuje, że za mgłą jest. E, normalnie, wiecie, no rewelka. Także od jutra postanowiłam, kochani, te produkty testować. E, tych kropelek jest sporo. E, nie wiem, no będę, muszę wymyślić w każdym razie jeden krem na dzień, jeden dzień na noc, no i te bostery będę sobie pod oczy próbowała, jak to wszystko wygląda. No jak ludzie, no przy dotykaniu normalnie czuć takie, no, rewelka. Tam macie stronę, jak kto chce, to, to sobie może obejrzeć do tej firmy. Tam macie i możecie, ja nie wiem, chyba, no chyba wysyłają za granicę, no nie mam pojęcia. Jak to zna niemiecki, nie wiem, czy tam jest po angielsku, zajrzę, nawet nie spojrzałam, bo tak byłam podekscytowana tym, że, że mi to przyślą. Całość, kochani, kosztowała wszystkie te bostery sto trzydzieści pięć euro. Jeżeli policzyć, bo to są różne rzeczy, które można ze sobą kombinować. Jeżeli policzyć, jakbym brała na przykład te moje z, no, z L'Oreala, no to Trzy rzeczy biorę zawsze. Krem na dzień, krem na noc i yy, pod oczy. No to te są w cenie właśnie te, jakbyś wziął te trzy rzeczy, a tu są jeszcze cztery dodatkowe boostery, także yy, no, także to nie jest to tylko tak brzmi strasznie, ale yy, wcale takie okropnie drogie nie jest. To mi starczy, moi drodzy, no na dobre pół roku, jak nie lepiej. No, w każdym razie, boostery to na rok, spokojnie. Także najpierw wypróbuję i po czterech tygodniach, tak mniej więcej po czterech tygodniach, yy, bo w Niemczech nie ma cudów, że codziennie się prezentuje inne kosmetyki i mówi się, że one na pewno działały, że nie wiem, że codziennie, na, na drugi dzień już od razu, na następny dzień, nie, w Niemczech takich cudów nie ma. W Niemczech minimum po czterech tygodniach widać dopiero efekty, moi drodzy. No i czuję się, powiem Wam, taka bardziej ten, że niemiecki produkt i być może, że ja się całkiem na niego przerzucę później, nie mam pojęcia, nie wiem, nie wiem, nie wiem. I jeszcze co, kupując coś ja kupowałam w... Ach, reklamowałam znowu moją ten Beauty Box Look Fantastic. Znowu numeru nie było, w końcu wpisali, bo ja sama wpisałam numeru domu. I znowu nie mam za sierpień, ten od września przyjdzie i, i już ten się wkurzyłam. No i wyskoczyło mi Filorgi. Taki y, dwa tygodnie, dwa tygodnie y, y, pielęgnacji, które rzekomo mają pozwolić. Ja od Filorgi mam dwa, y, tu jeden nawet leży, biały i tam jest gdzieś czarny. One mi zatykają pory, one nic nie robią po prostu. Ja nie używam, powiedziałam, że primerów, nawet te z Catrice też nie za bardzo. Dobra, dobra pielęgnacja i też, i też dobry puder na wierzch i też por nie, pur, pur, por, porów nie widać. I tu są, kochani, ten, ten mizomaskę to mam. Ja ją sobie, ja mam w Look Fantastic chyba dwa miesiące temu, ja ją sobie często, często, raz w tygodniu na, kwas, na twarz kładę, bo jej nie trzeba zmywać. Nienawidzę, później idzie, wiecie, zmywać. A to są na dwa, na rano, na wieczór, kochani, dwa kremiki na twarz i po dwóch tygodniach podobno można wy-, wygląda się jak dziewica orleańska. Em, teraz nie wiem, czy najpierw zacznę tą niemiecką firmę używać, czy najpierw te dwa tygodnie Filorgi, y, opowiem Wam. Bo jeszcze raz mówię, ta mi-, mizo mask, maska jest bardzo fajna, bardzo na drugi dzień jest efekt super. E, także nie wiem, którego będę sz-, wcześniej czy później używać. E, okaże się. Nie wiem, może rzucę monetą. Kochani moi drodzy, mam nadzieję, że wszyscy zdrowi jesteście, bo w Polsce ro-, rośnie ta zaraza. No, ja to przewidywałam niestety.
O, kot Simon jest. No patrzcie, kot Simon przy, ze mną tu siedzi i, i oj, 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 no. Yy, mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi, że nikogo z Was nic nie rusza, yy, że trzymacie się przepisów i żadnych tam, a właśnie, a to będzie na, na inny, na, no kochani, na, na inny, yy, <laughs> na inny filmik. Taką jedną spotkałam w tym, w, w D M-ie, nie? No, a propos tak zachowania ludzkiego w związku z pandemią. Kochani moi, bądźcie zdrowi, bądźcie radośni, nie dajcie się. Dziękuję Wam z całego serca, że tu przychodzicie i że nie uważacie tego czasu ze mną jako czas zmarnowany. Mam, mam naprawdę ogromną nadzieję, że Wam coś w tym pomagam, yy, tym filmikami, że czerpiecie z tego, no bo inaczej byście nie przychodzili, nie? No. Także zapraszam na następny raz, zapraszam przyjaciół, kolegów, koleżanki jeszcze, żeby tutaj było, nie? Bo, bo zbiera mi się naprawdę bardzo, patrzcie, do, do dwóch tysięcy jest tylko no, dwieście i coś, no, dwieście osiemdziesiąt, no tak? No, dwieście osiemdziesiąt. I kochani, naprawdę zbiera mi się paczka na bardzo bogato. To się zbierają, zawsze coś sobie z tych, co kupię, takiego lepszego, tam odkładam, czy właśnie z Look Fantasy, dlatego jestem zła, że znowu w tym, ten, jak już odeślą, to już nie można zamówić tego samego, no to jest naprawdę idiotyczne. Dobra, nieważne, nie narzekam, jestem szczęśliwa i zadowolona z życia i bądźcie i wy. Cho- chociażby dlatego, że was mam, kochani. Trzymajcie się, nie dajcie się. Do następnego razu. Pa, pa. Mua. Mua.